Witajcie widzowie, zapraszam Was na krótkie podsumowanie 2022 roku. Wiele osób to robi, ja w sumie też to zrobiłem, tyle że na Instagramie w stary rok. Teraz postanowiłem parę słów więcej o tym powiedzieć, bo rok był dla mnie bardzo długi, intensywny, dość ciężki, ale nie pozbawiony pozytywów. Przede wszystkim wszystkie testy, które widzieliście już, które wykonałem, bo nie wszystkie, które widzieliście, wszystkie, które wykonałem w minionym roku, już wykonywałem na swój rachunek, bez pomocy innych osób, bez pomocy Zachara, zatem rozwijam się, jestem z tego bardzo powodu szczęśliwy, bardzo zadowolony, a rozpocząłem cały rok od testu nowej Skody Fabia, który to test bardzo się Wam spodobał, po prostu wystrzelił, jak chodzi o oglądalność ten test, jak żaden inny test i tak naprawdę dopiero test Subaru Outbacka późną wiosną wyrównał poziom Skody, chociaż go nie przebił. Potem weszły też testy samochodów używanych. Wszystko zaczęło się od Alfa Romeo 159, co było częścią tryptyku z Alfa Romeo, po mojej Alfie 156, Alfa 159 mojego kolegi i Alfa Giulia, jeszcze zaległy test z roku 21. Potem rajdy. W lutym byłem na rajdzie Szwecji. Cudowny rajd WRC, pierwszy z czterech, które zaliczyłem w tamtym roku. Chętnie pojechałbym na Szwecję jeszcze raz, dlatego że był to najlepszy rajd WRC, jaki widziałem w tamtym roku. Bardzo, bardzo fajny rajd, bardzo szybki. Yaris z Webastem fantastycznie się sprawdził. Natomiast nie mogę tego samego powiedzieć o Chorwacji. Chorwacja też bardzo fajny rajd, asfaltowy, moje ukochane asfalty. Natomiast rajd praktycznie nie różnił się od edycji 21, przez co był minimalnie nudny i też odpowiadając na pytanie jednego z Was, właśnie dlatego, żeby on mi się całkiem nie znudził, nie pojadę na niego na pewno w tym roku. Weekend majowy to była pierwsza wyprawa moja rodzinna samochodem, w którym siedzę, czyli Toyotą Proace City Verso, którą kupiliśmy z żoną na początku zimy, lekko uszkodzoną, przerysowaną lewą stroną. Naprawa tego auta trwała dość długo, dlatego że terminy u blacharza, u lakiernika. Opowiadałem o tym we vlogu, gdzie prezentowałem Proace'a. Niedługo zresztą nagram pełny test tego samochodu, no bo już trochę nim przejechałem i jest to naprawdę świetna, świetna maszyna. Przede wszystkim bagażnik to jest po prostu obłęd. No i dieselek 130 koni, najmocniejszy silnik, jaki możecie mieć w kombiwanie w Unii Europejskiej w tej chwili, robi też robotę. Potem były też m.in. prezentacje samochodów, na których byłem. Byłem na prezentacji Aygo Xa, byłem na prezentacji nowego BMW Serii 7. Były też fajne testy klasyków, test Łady 2107, pierwszego samochodu, jaki miałem, oczywiście nie tego konkretnego egzemplarza niestety, ale samochód, który przeniósł mnie po prostu bardzo, bardzo nostalgicznie w przeszłość. Był też test jednego z moich marzeń, Mercedesa SL serii 129, pięknego samochodu należącego do mojego znajomego, w fantastycznym stanie oryginalnym utrzymania. Naprawdę, jeśli nie widzieliście tych testów, które wymieniam, to wymieniam te, które ja uważam, że naprawdę warto na nie zwrócić uwagę. Warto też moim zdaniem zwrócić uwagę na testy Hyundaiów, bo były aż trzy testy dwóch samochodów używanych, iX20 i Tucsona. Tucsona drugiej generacji, trzeciej generacji, bo iX30 poniekąd też jest Tucsonem.
I to jest świetny samochód, który jest mega popularny, który no jest oczywiście SUV-em, więc dla mnie nie jest jakoś super atrakcyjny, ale spodziewałem się lepszej, większej reakcji, większego odbioru wśród widzów. Większego odbioru spodziewałem się też po Hyundaiu i20, <laughs> zwłaszcza że jest to przecież samochód, na bazie którego mamy auto WRC, auto Rally One obecnie, więc dla mnie to był też ważny test i samochód, który uważam jest świetny, który polecam każdemu w segmencie B. Jeżeli nie chcesz mieć Skody Fabii, Hyundai i20, przepraszam, to jest zdecydowanie auto, na które warto zwrócić uwagę. Zatem jeśli nie widzieliście testów Hyundaiów, również zapraszam, żebyście sobie je odwinęli. Wiem, że co tydzień wolelibyście oglądać testy, natomiast w czerwcu wylądowałem w szpitalu. Duże psikusy moje serce sprawiło. Ostatecznie nie jest uszkodzone, chociaż reakcja organizmu była taka jak przy zawale i to nawet lekarze mówili rozległym. Natomiast uszkodzenia serca nie ma, jestem zdrowy, już jestem, można powiedzieć, po rekonwalescencji. Jeszcze czeka mnie prawdopodobnie niewielki zabieg w tym roku, natomiast no, była to żółta kartka od organizmu i zmieniły się motopasje od tego czasu. Vlogi typu ten, na przykład typu rozmowy o gwiazdkach NCAP, o normach spalin, to jest teraz temat, który przeplata się właśnie z testami, których wiem, że chcielibyście więcej, które wiem, że są tą najbardziej pożądaną częścią mojego kanału, ale są co 2 tygodnie, czasem nawet rzadziej, bo po prostu czas dla mnie w tej chwili jest ważniejszy w innych sprawach niż tylko YouTube, a niestety nagranie, zmontowanie, opublikowanie testu pochłania ogromne ilości godzin pracy, a ponieważ robię to wszystko sam, no to niestety musicie być cierpliwi i czekać co 2 tygodnie na ten test. Tego typu vlog, jak w tej chwili nagrywam, składa się dużo szybciej, dlatego czasem szukam takich tematów pobocznych, motoryzacyjnych, o których można porozmawiać, o których można coś powiedzieć. No a potem mamy ciekawe dyskusje w komentarzach. Myślę, że pod tym również jakieś komentarze się pojawią. Po tych moich przygodach sercowych wyjechałem na wakacje, trochę odpocząłem, a potem byłem na kolejnej rundzie WRC na rajdzie Estonii. Też świetna runda. Na pewno po rajdzie Szwecji jedna z najlepszych, jakie widziałem w ogóle. Jeden z najlepszych rajdów szutrowych, bardzo szybki, bardzo fajny rajd. Całkiem nieźle zorganizowany, chociaż nie aż tak dobrze jak na przykład Finlandia. Ale o tym pewnie opowiem Wam, jak kiedyś jeszcze wybiorę się na rajd Finlandii i wtedy zrobię z tego vlogi. Wracając z rajdu Estonii, przyjechałem do domu Mercedesem klasy T, który to był pierwszym Mercedesem klasy T w Polsce w parku prasowym, a ja byłem pierwszym dziennikarzem. Była to pierwsza taka sytuacja, kiedy dostałem jako pierwszy dany samochód, więc na moim kanale jest pierwszy w Polsce test Mercedesa klasy T. Jeśli go nie widzieliście, to również Was zachęcam, żeby sobie go zobaczyć. Druga połowa wakacji to dalsza rehabilitacja, wypoczynek, odregenerowanie organizmu, wyjazdy ProAce'em z rodzinką i po prostu cieszenie się spokojem, takim wyluzowywaniem, dochodzeniem do siebie.
Jesienią nadal starając się właśnie wprowadzać jakieś takie formy, które nie wymagają ode mnie aż tak dużo pracy, przedstawiłem Wam na przykład porównanie dwóch Yarisów w całości nagrane telefonem. Dużo szybciej się taki materiał montuje, prawie w całości, bo tam wstęp i zakończenie było zrobione klasycznie. Potem znowu wycieczki. Wygraliśmy z żoną na przykład rajd klubu Mercedesów Strichacht, czyli klubu Mercedesów W114, W115. Jestem z tego mega zadowolony, bo to nasze pierwsze zwycięstwo w rundzie samochodowych, w rajdzie samochodów zabytkowych. W październiku też rozstałem się z moim pierwszym Mercedesem zabytkowym, z moją Beczunią, samochodem, który miałem przez 17,5 roku, którego dwa kapitalne filmy z pomocą Tomka i Patrycji również powstały, które są na moim kanale. Też Was zachęcam, żeby je zobaczyć, jeśli nie mieliście tego okazji zrobić, bo no to był niesamowity samochód, którego mi bardzo brakuje, po którym mam dziurę w garażu, którą no w tej chwili wypełnia ProAce, żeby po prostu nie stał pod wiatą, tylko żeby jednak miał kawałek dachu. Październik, żeby troszeczkę sobie powetować stratę Multipli, kupiłem stratę Beczuni, już podpowiedziałem, kupiłem inne niebieskie auto, kupiłem Fiata Multiple, która była jednym z moich absolutnych marzeń. No i powiem Wam, że ten samochód sprawia mi tyle frajdy, że nawet wolę sobie nim jechać czasami niż ProAce'em, bo ten samochód ma w sobie taką ogromną dawkę fanu, którego żadna nowa konstrukcja typu ProAce, typu no każdy nowy samochód niestety już nie ma. Nie ma takiej odrobiny romantyzmu, nie wiem jak to nazwać. Po prostu Multipla jest świetna, kocham to auto, zresztą widzieliście je też w prezentacji. A ponieważ moja żona po urlopie macierzyńskim wróciła właśnie do pracy, no to zabrała Multiple, bo to w końcu jej samochód, a ja wróciłem do ProAce'a i też z przyjemnością sobie nim teraz jeżdżę. Jesień to też Rajd Katalonii, czwarta runda WRC. Mój ukochany rajd, moim zdaniem najlepszy rajd WRC w Europie, rajd asfaltowy, rajd w pięknej scenerii, rajd, który pozwala mieć jeszcze taką odrobinę lata już w takiej brzydkiej polskiej jesieni. Przyjeżdża się z 10 stopni w Polsce na 25 stopni w Katalonii, jest po prostu cudnie i to jest coś, co ja bardzo lubię, za co bardzo cenię rajd Katalonii, nie tylko właśnie asfalty, nie tylko te niesamowicie szybkie auta, ale właśnie pogoda w Hiszpanii. Jesienią, polską jesienią, tam jest nadal lato, jest super. Tak reasumując, jeszcze jedno, na koniec jeszcze jeździłem Nissanem Leafem w bardzo zimowych warunkach, ten test już niedługo, może nawet w styczniu, zobaczymy, pod koniec stycznia, może początkiem lutego. Natomiast to jeszcze też nie jest wszystko, co chciałem Wam powiedzieć, no bo tak generalizując, no to rajdowo był to rok świetny. 4 rundy WRC, w tym 3 absolutnie genialne, jedna bardzo, bardzo dobra. W tym roku na pewno nie uda mi się tego powtórzyć. Już wiem w tym momencie, że będą to najpewniej tylko 2 wyjazdy na WRC, bo odpada mi niestety Portugalia. Może uda się Portugalię zaliczyć w kolejnym roku.
Natomiast rajdowo ten rok i tak będzie na pewno fajny. Myślę, że będę chciał robić więcej testów samochodów używanych. Mam na to już kilka pomysłów. Myślę, że będę chciał też znajdować więcej tematów do takich właśnie pogadanek, do tego, żeby podzielić się z Wami moimi opiniami na jakieś motoryzacyjne tematy. A na tą chwilę dziękuję Wam za to, że byliście ze mną przez cały 2022 rok. Mam nadzieję, że obecna forma kanału się Wam podoba. Jeśli tak, pamiętajcie o kciukach w górę, o subskrybowaniu Motopasji, a w komentarzach napiszcie, jak minął Wam rok 2022 motoryzacyjnie i na co liczycie w kolejnym. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia.